Palikota dzisiaj zacznie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja bym pragnął jeszcze powrócić jednak.
Ja mam jeszcze jedną, jedną taką wielką prośbę, ponieważ ja jest, mam takie stany podgrypowe, że tak powiem, czy przedgrypowe, to prosiłbym, by mówić do mnie głośno i wyraźnie i spokojnie.
Robi się, panie Pawle. Poniekąd pan redaktor wyszedł naprzeciw mojemu pytaniu. Chciałbym jednak powrócić mimo, mimo pana niechęci do, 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 te, do tej kwestii wizerunku, bo dzisiaj jakby, nie, jakby na to nie patrząc, prezentuje pan takie poglądy, które niegdyś określano jako bogojczyźniane, ochrona życia w tym się mieści, no ogólnie rzecz biorąc prawicowość, a wspomniana, wspomniana czy parafrazowana piosenka Z H N, jakby nie było, była wykonywana i, i, i jej treść tyczyła się pijanego księdza, który po kolędzie rozbija się samochodem, a dla prawicy jednak Kościół jest pewnym fundamentem i widzę tutaj no, pewien dysonans. Skąd ta ewolucja poglądów, jak to nastąpiło, dlaczego to nastąpiło, panie Pawle?
Wie pan, ja, w, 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 ja bym nie mieszał w, w dwóch spraw, pijanego księdza z poczętym życiem. To, to są zupełnie, wie pan, to są wartości, jeżeli chodzi o pewne wartości, to są...
Ja z prawicowością to mieszam.
To, ja mówię o wartościach, proszę pana. To nie ma znaczenia, tutaj nie ma znaczenia, czy ktoś jest lewicowcem, czy prawicowcem. Czy, czy, jest, czy istnieje jakakolwiek różnica, czy e, zabójcą jest człowiek o poglądach prawicowych, czy lewicowych?
Będąc jakby piewcą poglądów prawicowych, a stawiając jednocześnie Kościół w złym świetle, no dla mnie to się kłóci. Stąd pytam się, sko-
Ja nie stawiałem Kościoła w złym świetle, tylko przedstawiłem jedną konkretną, udokumentowałem pewną sytuację, którą, y, która miała miejsce. Jestem w stanie to udowodnić. Natomiast życie, y, życie, po, i życie poczęte jest to zupełnie, zupełnie inna kwestia. Co innego jest pija, czym innym jest pijany ksiądz, a czym innym jest ochrona, y, ochrona noworodka. Znaczy noworodka, ochrona płodów. Y, Powiem w ten sposób. Jeżeli uważamy, bo ja spotykałem się też z takimi argumentami, że to jest przecież płód, co to jest, to nie myśli. No to przecież y, y, to y, mo, może ustalmy, że do momentu, dopóki dziecko nie powie mama, to można go walnąć o podłogę, no.
Prawo i Sprawiedliwość.